Robal wylądował. Mucha przeżyła. Insektonauta wykonał swoją misję, więc w tym momencie będzie wypuszczony. I poleciał. Dobra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Tu. Yo.
Maybe I have something to show.
dwieście pięćdziesiąt.
Oh, okay. So it will go about two hundred fifty kilometers.
Dobra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wow.
Ale wolno spada. Nie widzę. Spadałem. And we now see that uh, the rocket is going down. The parachute started just fine. Something is coming out. The river. Maybe, but not sure. We lived.
Cześć, jak już widzieliście, odbył się kolejny lot załogowy w tej oto kapsule. Tym razem poleciała mucha, którą było nieco ciężej złapać, ale okazuje się, że mucha nie widzi szkła, więc pod szklankę i potem trzeba było tylko wyciągnąć i wsadzić do środka. No ale dobra, co poszło nie tak, a co poszło dobrze? No generalnie dobrze poszło, że spadochron kapsuły się otworzył, czyli system bezpieczeństwa kapsuły zadziałał. Przez system bezpieczeństwa mam na myśli to, że kapsuła spada oddzielnie od rakiety, co gwarantuje jej pewne otworzenie spadochronu. Natomiast nie otworzył się spadochron rakiety, co było prawdopodobnie też spowodowane tym systemem, ponieważ kiedy kapsuła odpada, to ciśnienie z rakiety ucieka i spadochron ma już mniejszą siłę do wypchnięcia. Mniejsza siła go wypycha. Też mimo dosyć mocnego oklejenia silnika taśmą wypadł on z mocowania, więc prawdopodobnie to się przyczyniło, więc na razie loty załogowe będą zawieszone do momentu, kiedy uda mi się rozwiązać problem. Tam mam nadzieję, że się uda. I zamiast tego skupimy się na testach wysokości lotu i być może powrócimy do testów elektroniki.
Czyli teraz jakby w planie będzie, żeby tutaj Amura jeden, jedna druga wystrzelić na silniku D, czyli dwa razy mocniejszym niż T, co lata, bo lata na C sześć pięć. Na D dziewięć siedem powinien polecieć na około dwieście metrów. Być może zagwarantuje to, to, że system elektroniczny będzie miał więcej czasu, żeby otworzyć spadochron. I też być może potem lot załogowy się odbędzie. Załogowy. No jakąś pewnie też muchę czy innego robala. Przez to, że rakieta dosyć twardo wylądowała, to była trochę poobijana, a że farba, to już jej nie posiadam, to miejsca, gdzie po prostu farba odeszła, zostały oklejone takim papierem. Z daleka może to i będzie wyglądać dobrze, no nie wiem. Jest to jakieś rozwiązanie. Może poszukam farby, gdzieś może ją jeszcze mam i wtedy się to pomaluję ładniej. Generalnie jest to ten sam papier, na którym jest yy, napis jeden, jedna, druga. Też przymocowałem tutaj starą głowicę. Niestety możliwe jest, że kamerka uległa uszkodzeniu podczas uderzenia, bo przy drugim starcie z Sazanem, tym pierwszy start Sazana w filmie, no to był obraz rozmyty tak po środku. Nie wiem, może coś się z obiektywem stało. Zobaczę, nie miałem czasu po prostu jeszcze, nie miałem czasu okazji sprawdzić, czy kamerka działa. W filmie też widzieliście dwa starty Sazana, oba udane. Ten pierwszy w filmie to się odbył w poprzednią sobotę, czyli wtedy, kiedy puszczałem Amura z muchą. A drugi start, który jest na filmie, to był nagrany chyba jeszcze sprzed dwóch tygodni, kiedy po prostu miałem samego Sazana, to jednej rakiety na film to nie chciałem dawać, więc jest w tym zestawieniu tutaj. Więc tam jeszcze kamerka dobrze nagrała. Ciągle trwają też prace nad następną rakietą, która najprawdopodobniej będzie się nazywać Sazan Mark dwa. Tu jest czubek przyklejony do, do kawałka korpusu rakiety, kadłuba. Dalej jest taki oto adapter. Tutaj w tym miejscu będzie spadochron owinięty, bo system będzie mechaniczny i będzie tak się otwierał dookoła. I jeszcze mam główną część korpusu z modułem silnikowym, ponieważ sil-, moduł silnikowy, czyli ta część, jest wymienna. Temu są tu śruby, które pozwalają to odkręcić. Dzięki temu będzie się to trzymać podczas lotu, a też luzy nie są zbyt duże.
Zaraz jeszcze pokażę. Tu jest jeszcze nie w pełni dokończony drugi moduł silnikowy. Na razie jest tu włożone to gniazdo, ono nie jest przyklejone, ono będzie w tym tu, a ten potem będzie z silnikiem hybrydowym, o ile wszystko zadziała jak powinno. Więc jest to taki kawałek i on tym kołnierzem wchodzi, jest przykręcony. Mam też zrobione lotki, stabilizatory, stateczniki do rakiety. Są one wykonane z płyty H D F, takiej coś a la płyta meblowa. Dosyć wytrzymała, łatwo się to tnie i jest tania. Oraz są pomalowane farbą emaliową, tu jest czarna i pomalowane srebrną po krawędziach. Jest, jest to farba przeznaczona do plastikowych modeli, samolotów czy tam statków, pojazdów, ale nadaje się do malowania rakiet też w takich puszkach, kto kupuje. Emaliowa, Rebel. A tutaj jest to, co jest na razie jako Sazan Mark dwa w pełnej okazałości. No jeszcze nie jest to dokończone. Wysokość to jest około półtora metra. Jest, nie jest to pomalowane. To jest taka folia samoprzylepna winylowa. Podobnie używa się do oklejania samochodów na przykład. Widzicie, jest połączenie. Dobrze, w takim razie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zachęcam do dania łapki w górę oraz zostawienia subskrypcji. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, warto kliknąć dzwoneczek, to będziecie powiadomieni o nowych filmach. Cześć!